Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić Państwu nowy wymiar indukcji, który daje nieograniczoną swobodę zarówno w aranżacji kuchni, jak i gotowaniu. Płyta indukcyjna SensePro Slimfit z bezprzewodową termosondą marki Electrolux to kwintesencja doskonałych parametrów. To również intuicyjne sterowanie i ogromna elastyczność montażu, także w cienkich blatach. Płyta indukcyjna SensePro Slimfit to najcieńsza dostępna na polskim rynku płyta indukcyjna. Jej głębokość do tafli szkła wynosi jedynie 44 mm. Bez problemu umieścimy ją w zyskujących na popularności blatach z kamienia, konglomeratu czy spieków kwarcowych o grubości nawet do 12 mm. Możemy ją także montować nad szufladami lub w blacie 28 mm nad piekarnikiem Electrolux. Brak konieczności wycinania separatora pomiędzy blatem a szufladą jest wyrazem dbałości o Państwa wrażenia wizualne dotyczące całej zabudowy kuchennej. Specjalna faktura płyty z delikatnym nadrukiem pozwala zdecydowanie łatwiej utrzymać czystość. Ponadto jej grafitowy kolor przyciąga uwagę i stanowi wyróżnik w świetnie wybranym blacie. Należy przyznać, że kategoria płyt indukcyjnych nie rozwijała się technologicznie tak dynamicznie w ostatnich latach, jak na przykład ta dotycząca piekarników parowych. Niewątpliwym przełomem wspomagającym użytkownika było wprowadzenie przez Electrolux technologii SensePro z unikatową na rynku termosondą. To pierwsze tego typu rozwiązanie na rynku, dotychczas kojarzone głównie z piekarnikami. Dołączona do płyty bezprzewodowa termosonda komunikuje się z płytą radiowo. Energię natomiast czerpie z ciepła. Nie wymaga tym samym dodatkowego źródła zasilania, takiego jak bateria. Proces kontroli temperatury akceptujący wahania jedynie w zakresie 1,8 stopnia Celsjusza gwarantuje utrzymanie temperatury na stałym poziomie, np. podczas smażenia, kończąc proces w odpowiednim momencie. Umożliwia nam to osiągnięcie najlepszych rezultatów. Wystarczy wybrać temperaturę lub stopień wysmażenia i zamontować termosondę. Pamiętać przy tym należy, aby była skierowana do środka płyty. I gotowe. Intuicyjność płyty SensePro to również technologia SenseFry. Pierwszy naleśnik? Zbyt suche, smażone mięso? Nadmiar oleju w potrawie? Chęć rozwiązania znanych nam problemów stała u podstaw stworzenia funkcji SenseFry. Chcieliśmy stworzyć urządzenie zapewniające restauracyjny efekt smażenia. Omawialiśmy już czujniki temperatury oraz samą termosondę. Te dwa atrybuty tworzą całość dopiero z szeregiem programów automatycznych, które dopasowują temperaturę smażenia do każdej z wybranych na interfejsie potraw. Korzystanie z funkcji SenseFry jest naprawdę intuicyjne. Wybieramy odpowiedni program. Czekamy chwilę na komunikat płyty o gotowości. Rozpoczynamy proces smażenia z termosondą.
Otrzymujemy informację zwrotną na interfejsie o uzyskaniu oczekiwanego efektu. I gotowe! Dzięki termosondzie osiągnęliśmy idealny efekt. Płyta wyposażona jest w funkcję gotowanie wspomagane, która zapewnia szereg udogodnień i ułatwia gotowanie, zapewniając gotowe przepisy na różne potrawy, zaprogramowane parametry gotowania oraz tekstowe wskazówki dotyczące kolejnych etapów przyrządzania potrawy. W tym trybie można korzystać m.in. z takich funkcji jak sous vide, smażenie, wolne gotowanie, odgrzewanie. Pojawiające się komunikaty i sygnały dźwiękowe poinformują nas o osiągnięciu zaprogramowanej temperatury. Płyta wyposażona jest w dotykowy, kolorowy wyświetlacz TFT, niezwykle intuicyjny i prosty w obsłudze. Z łatwością ustawimy odpowiednią temperaturę jednym palcem, a panel na bieżąco dostarczy nam informacji o działaniu poszczególnych pól grzewczych. Płyta SensePro wyposażona jest w timer, w którym możemy wyróżnić aż trzy funkcje. Z jednej strony to indywidualny wyłącznik czasowy z sygnałem dźwiękowym, który wyłącza pole po upływie wybranego przez nas czasu. Z drugiej strony mamy minutnik, który odmierza czas i przywołuje nas do kuchni także przy wyłączonych polach. Trzeci wymiar to Eco Timer, który we współpracy z wyłącznikiem czasowym dezaktywuje pole włączone na 15 minut już w 13 minucie i przez ostatnie 2 minuty wykorzystuje ciepło resztkowe po to, aby oszczędzić energię. Pola wyposażone są w strefy grzejne Infinity, dostosowujące się do rozmiarów garnków lub patelni, niezależnie od ich wielkości, zapewniając najlepszą wydajność. Pola automatycznie wykrywają obecność garnka natychmiast po jego postawieniu i podświetlają dedykowany slider. Wystarczy zakryć znacznik pola, a płyta sama wykryje wielkość garnka. Widzimy tu również charakterystyczną ramkę oznaczającą możliwość łączenia ze sobą pól. Jest to funkcja bridge, która na przestrzeni lat stale ewoluuje. Z pola typowo brytwankowego staje się polem podążającym za zmianami zachodzącymi w naszych kuchniach. Warto zwrócić uwagę na rozmiar pola bridge. Dzięki przesunięciu sterowania płyty w prawą stronę uzyskujemy jedno z największych pól łączonych na rynku. Daje to możliwość ustawiania naprawdę dużych naczyń. Kolejnym bardzo przydatnym rozwiązaniem dostępnym w tej płycie jest opcja pauzy. Daje nam ona możliwość wstrzymania gotowania na czas nagłego odejścia od płyty. Przełączenie na najniższy poziom podtrzymania ciepła na wszystkich polach może trwać nawet do 60 minut. Po powrocie ponowne aktywowanie przycisku pozwala nam przywrócić pierwotne ustawienia. Bezpieczeństwo korzystania z urządzeń AGD to jeden z priorytetów marki Electrolux. Płyta daje nam możliwość włączania blokady przed przypadkowym uruchomieniem, gdy na przykład nie chcemy, żeby nasze dzieci uruchomiły płytę podczas naszej nieobecności.
To jednak nie wszystko. Mamy również możliwość zablokowania panelu sterowania podczas gotowania, aby nikt nie zmienił wybranych przez nas ustawień. Cenną pomocą podczas gotowania jest funkcja Power Boost, znana również po prostu jako booster. Jeśli mamy potrzebę zagotowania w krótkim czasie dużej ilości wody, np. na makaron, Power Boost pozwoli skumulować ponadnormatywną moc na jednym z pól, doprowadzając do błyskawicznego zagotowania się wody. Innymi słowy, pożyczamy moc z pola na pole. Booster daje na tyle szybkie efekty, że wymaga obecności przy płycie i kontrolowania procesu. Gdy gotujemy z użyciem płyty, urządzeniem, które towarzyszy nam równolegle, jest okap, ponieważ chcemy, aby to, co gotujemy w kuchni, pozostało w kuchni. Jednak wielu z nas włącza okap dopiero wtedy, gdy aromaty zdążyły roznieść się po całym domu. Firma Electrolux, projektując płyty, zadbała o nasz komfort, udostępniając w swoich urządzeniach funkcję Hob2Hood. Jest to technologia łącząca płytę z okapem, która zapewnia użytkownikowi świeże powietrze w kuchni zaraz po rozpoczęciu gotowania. Bezprzewodowe połączenie pomiędzy płytą a okapem pozwala automatycznie uruchomić okap w momencie włączania płyty. Zmiana mocy pola grzewczego na płycie powoduje zwiększenie mocy pracującego okapu. To istotne, gdyż pozwala nam rozpocząć filtrowanie powietrza w pomieszczeniu już w momencie rozpoczęcia gotowania, jeszcze przed powstaniem oparów i nieprzyjemnych zapachów. Aby okap działał kompatybilnie z płytą, ważne jest, by w funkcję Hob2Hood były wyposażone oba urządzenia. Nad płytą SensePro mamy okap kominowy LFV616K. Łączy się on bezprzewodowo z płytą za pomocą wiązki podczerwieni i dostosowuje swoją pracę oraz oświetlenie do intensywności gotowania. Jeśli chcemy, aby powietrze w kuchni czy salonie wróciło do parametrów sprzed smażenia, nie bójmy się pozostawić okapu w trybie minimalnej pracy. Umożliwi nam to funkcja Breeze, gwarantująca 60-minutowy cykl pracy po zakończeniu gotowania. Głównym zadaniem tej funkcji jest filtracja powietrza, nie nad płytą, ale w całym pomieszczeniu kuchennym. W trybie Breeze emisja hałasu jest minimalna i wynosi zaledwie 36 dB. Okap kominowy pracuje w dwóch trybach. Tryb otwarty zasysa powietrze zawierające opary i zapachy, wyprowadzając je na zewnątrz przez rurę wylotową. Filtracja odbywa się na poziomie filtra tłuszczowego. Tryb zamknięty zasysa powietrze zawierające opary, w pierwszej kolejności oczyszcza je za pomocą filtra tłuszczowego, następnie przy pomocy filtra węglowego niweluje nieprzyjemne zapachy. Przefiltrowane i czyste powietrze wraca do kuchni. Zarówno filtr tłuszczowy, jak i węglowy znajdują się na wyposażeniu okapu, a o konieczności ich wyczyszczenia czy wymianie poinformuje nas wskaźnik filtra.
Ponadto okap wyposażony jest w wysokowydajny silnik z trzema poziomami mocy od 305 do 575 m3 na godzinę, zaś dodatkowy tryb intensywny pozwala nam uzyskać aż 700 m3 na godzinę. Poziomy hałasu kształtują się na poziomie od 50 do 63 dB, w zależności od ustawionej mocy. Okap wykonany jest z błyszczącego czarnego szkła, które jest dopełnieniem innych urządzeń kuchennych z tej linii. Posiada eleganckie oświetlenie LED oraz sterowanie dotykowe. Klasyczny wygląd oraz skuteczne oczyszczanie powietrza stanowią idealne połączenie piękna i funkcjonalności. Płyta SensePro z termosondą oraz elegancki okap kominowy marki Electrolux to szwedzki sposób na idealną kuchnię.